Cześć wszystkim, tu Inżynier Domu. Dzisiaj kolejny odcinek związany z Deimic One Master i inteligentnym domem według Deimic. Jest tu ze mną wielka rozdzielka. Tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, będę ją powoli uzupełniał. No, może nie całą, bo jest kawał rozdzielki. Wiem już, jak troszeczkę pracować z rozdzielką dzięki rozmowie z Radkiem z Elektryka dla każdego. Linki poniżej filmiku znajdziecie. No i mamy już pewne podstawy o tym sterowniku i konfiguratorze do tego sterownika. Także znajdziecie linki poniżej filmiku. Więc dzisiaj nie pozostaje mi nic innego, jak podłączać kolejne elementy, zobaczyć, jak się tym steruje, jak to się wszystko konfiguruje i co mogę uzyskać. Bierzmy się do pracy. Tak jak mi Radek polecił, zacząłem od schematów. Do schematu elektrycznego użyłem programu S E E Electrical, a do schematu takiego, powiedzmy, rozdzielki użyłem zwykłego Excela. Następnie przystąpiłem do montażu tego wszystkiego w szafce. Nie przygotowałem od razu wszystkiego, stwierdziłem, że będę robił to po części w kolejnych filmikach, pokazując po kawałku, co zrobiłem. Do najpiękniejszych rozdzielek to może nie należy. Zawodowi elektrycy powinni teraz zasłonić oczy. Ja nie mam takiego doświadczenia właśnie w praktyce. Bardziej jestem teoretykiem. Dodatkowo jest to dość specyficzna szafka. Jak widać, nie jest ona wmontowana tutaj na ścianę. Jest ona wolno stojąca i przeznaczona właśnie pod pokaz możliwości tego sterownika. W rozdzielce mam aż sześć razy trzydzieści trzy miejsca na szynach D I N. Jest to przygotowane pod to, że mogę tutaj sobie wpiąć jeszcze jeden expander do Deimica, który zwiększy mi ilość możliwych wyjść, wejść, jeśli bym miał, powiedzmy, większą instalację. Stąd też puste miejsce zaraz pod sterownikiem. No i przygotowane zaciski, zwane przez niektórych zugami, które są właśnie, żeby sobie rozdzielić zasilanie do kolejnego sterownika. Oczywiście takich zacisków stosuję tutaj troszeczkę więcej, ponieważ bardzo przydają się przy budowie takiej rozdzielki. Oczywiście postaram się przedstawić te przykłady tak, jakby były potencjalnie zastosowane w rozdzielce w którymś z domów. Do podłączenia tego wszystkiego użyłem głównie linki połówki oraz półtorówki.
Jest tutaj także skrętka. O tej grubości przewodów także jeszcze będę wspominał, no ale przejdźmy do pierwszych przykładów. Nawiążę może do przykładu, który pokazywałem we wcześniejszych odcinkach. Był to przykład z prostym włączaniem i wyłączaniem światła. Dzisiaj pokażę troszeczkę bardziej rozbudowane właśnie przykłady z także oświetleniem. Tym razem nie użyję jednak lampki, jak to było w poprzednich odcinkach. Posłużą mi tutaj kontrolki napięcia, które świetnie będą symulowały moje oświetlenie w domu. Mam tutaj dwa razy po trzy punkty oświetleniowe. Przyjmijmy, że trzy punkty oświetleniowe to moje lampy w kuchni, a kolejne trzy to moje lampy w salonie. Mam także przygotowane przełączniki tutaj. Tak jak wspominałem wcześniej, są to przełączniki dzwonkowe. Jeden tutaj połączony przy pomocy linki połówki, drugi za pomocą skrętki. Jest to specjalny przełącznik od Deimic. Bardzo ładny dotykowy przełącznik. Można go kupić u Deimic w dwóch różnych wersjach, takiej na cztery przyciski i takiej na sześć przycisków. Taki zwykły przełącznik dzwonkowy także mógłbym podłączyć poprzez skrętkę, ponieważ mam tutaj niskie napięcie, tylko dwanaście woltów. Schemat, jaki zastosowałem do tego połączenia, znajdziecie o, teraz na ekranie. Dodatkowym atutem, jeśli chodzi o przełączniki Deimic, jest to, że mają one wbudowany termometr oraz funkcję łapania przełączenia jakby od całości panelu. Jeśli położymy rękę na całym panelu, jest to osobne przełączenie. Do takiego przełącznika, gdzie mamy cztery pola, wystarczy nam jedna skrętka. Do takiego przełącznika, gdzie mamy sześć pól, będziemy już potrzebować podłączyć dwie skrętki. No i oczywiście będzie potrzebna zaciskarka do R J-ek. Fajną opcją jest także to, że łatwo to podłączyć, jakby zmontować z puszką, ponieważ są pod to specjalne puszki wyposażone w małe magnesy. No i ten przycisk jest łapany na magnesy. Nie musimy tutaj nic przykręcać, jest to bardzo proste i łatwe w montażu. No, do przełącznika dzwonkowego, który tutaj mam, mam oczywiście niepasującą puszkę, jeśli chodzi o rozmiar, ale może tutaj na to przymknijmy oko. Wszystkie wyłączniki tutaj nadprądowe oraz różnicówka są podniesione, więc wszystko jest już zasilone. Urządzenie jest włączone. Włączam także konfigurator, aby rozpocząć przygotowywanie moich scenariuszy pod te oświetlenie tutaj, które mam. Muszę tutaj użyć troszeczkę wyobraźni, tak jak wspominałem, i sobie ponazywać jakoś te punkty, które są u mnie kontrolkami, jako lampy w kuchni i w salonie. Mogę je tutaj łatwo przetestować, ponieważ tak jak wcześniej pokazywałem, mam możliwość manualnego włączenia i wyłączenia każdego punktu. No jak widać, kontrolki się zapalają. Tak jak na schemacie przygotowuję sobie tutaj po trzy punkty świetlne.
No i tak samo opisuję wejścia. Z tym, że tutaj panel od Deimic, który podłączyłem na samym początku, jest wyposażony w termometr, o czym jeszcze zaraz powiem, więc mamy tutaj i czujnik temperatury, i pięć wejść, bo tak jak mówiłem, mamy cztery pola, plus pobudzenie od przyciśnięcia na cały panel. Po opisaniu już sobie i ulokowaniu w moim domu tych wszystkich punktów, mogę przejść do konfiguracji, czyli pobudzania kolejnych, czy to przełączników dzwonkowych, czy to pól na panelu Deimic i ustawiania odpowiednich akcji odpowiadającym przyciśnięciu danych pól. Przed tym jeszcze wrócę tutaj na chwilę do podłączenia. Wszystko jest tak jak wcześniej pokazywałem, podłączone według schematu. No i mam tutaj specyficzne wejścia w Deimic, takie oznaczone na kolor niebieski od i zero do i dziewięć. Są oznaczone kolorem niebieskim, ponieważ mają możliwość odczytu temperatury. Czy to z specjalnych czujników temperatury od Deimic, o których jeszcze będę mówił, czy to właśnie z paneli. Mamy tu jeszcze oczywiście prócz dwunastu woltów G N D, czyli masę, no ponieważ nasz czujnik temperatury wymaga zasilania. No te G N D możemy sobie też tutaj gdzieś fajnie obok wyprowadzić na zaciski, jeśli mamy troszeczkę więcej tych termometrów. Uwzględniając to wszystko, opisałem już wejścia wraz z czujnikiem temperatury i teraz mogę, tak jak wspominałem, przejść do akcji. Biorę do tego panel Deimic, no i pobudzam sobie pierwsze pole. Od tego pola chciałbym, aby włączało się moje główne światło w kuchni, ponieważ ulokowałem także ten przycisk sobie w kuchni. Do wyboru mamy tryb wciśnięcia krótki lub na przykład możemy sobie wybrać długie takie przytrzymanie i też reakcję na puszczenie tego długiego przytrzymania. Może się to moim zdaniem bardziej przydać przy L E D ach, które będę pokazywał. Tutaj użyję zwykłego krótkiego przyciśnięcia. Jeśli chodzi o start, mogę wybrać, jak będzie to działało względem jakiegoś danego czasu. No bo na przykład inaczej będzie się to odbywało, moja akcja w nocy, inaczej w dzień na przykład. Mogę sobie coś tutaj wybrać. No i także uwzględnić stan alarmu, czy jest zazbrojony, więc no na przykład jeśli jesteśmy poza domem już i zazbroiliśmy alarm, dane przyciski będą się inaczej zachowywały. Choć ta opcja moim zdaniem także jest bardziej przydatna na przykład przy czujnikach. No i dobrze, mamy tutaj do wyboru teraz urządzenie. No ja wybieram główne światło w mojej kuchni. No i mamy różne typy akcji. Możemy je przełączyć, włączyć, wyłączyć i włączyć na czas. Na przykład jeśli byśmy mieli coś w łazience, no to włączenie na czas jest całkiem sensowną opcją, no bo wiadomo, wchodzimy tam na określoną jakąś liczbę czasu, no ma-, ma-, maksymalną, długo tam nie siedzimy i po jakimś czasie samo się światło wyłączy i nie musimy o tym pamiętać, żeby wychodząc zmieniać stan naszego oświetlenia w łazience. Akcję wystarczy zapisać, oczywiście możemy sobie jeszcze dodać ileś akcji pod dany przełącznik, ale mi wystarczy na razie ta prosta jedna. No i możemy już wszystko sobie przetestować. Jak widać, działa to. Mm, nie wpływa też na działanie tego przycisku przyciśnięcie całego panelu całą ręką, co mogłoby się wydawać, że oj, to może nie działać. Nie, wszystko działa poprawnie. Więc ok, mogę sobie teraz dopisać scenariusze na inne e, pola w tym przycisku oraz e, włączenie na przykład od całej ręki. Tutaj podczas właśnie wpisywania akcji do przełączenia od całej ręki chcę, żeby przyłożenie ręki do całego tutaj panelu wyłączyło wszystkie światła w kuchni. Jak widać, nie jest to nic trudnego, więc teraz już mam wszystkie przełączniki w moim salonie skonfigurowane oraz e, przełącznik w kuchni, więc teraz możemy znowu pokazać, jak to działa. Wszystko spełnia moje założenia, więc wrócę teraz tutaj na chwilę do połączeń elektrycznych, bo mówiłem, że będę mówił o tych grubościach przewodów. Przełączniki dzwonkowe i tutaj od Deimic, wiadomo, może być puszczony skrętką. No do tutaj przełącznika dzwonkowego można sobie wybrać oczywiście zwykły elektryczny, tam cztery razy półtorej, no ale są także przełączniki dzwonkowe nawet na cztery przyciski i wtedy nam już zacznie brakować, no bo musimy jeszcze zawsze pamiętać o jednej żyle na dwanaście wolt, więc no tutaj ta skrętka jest ok, tylko musimy pamiętać, żeby była to skrętka miedziana, nie było to, nie była to skrętka stalowa miedziowana, pięć E ma być, więc no też tutaj trzeba popatrzeć na skrętkę, nie brać byle czego. Do oświetlenia kable przygotowujemy takie, aby zgodnie ze sztuką odpowiadały mocy obciążenia. No jeśli to jest oświetlenie, no to tutaj najczęściej wystarczy nam właśnie trzy razy półtorówka. Nawet jeśli połączymy sobie tutaj kilka punktów oświetleniowych na jedno wyjście, spokojnie powinno wystarczyć. Możemy oczywiście już, już tutaj pomyśleć o tym, że no nie tylko możemy tak sterować lampami, które, mi, które mamy już zamontowane, czy, czy to na, na suficie, czy to na ścianie, no ale także gniazdkami oczywiście. Więc tutaj czasem może się zdarzyć coś o większym obciążeniu. Pamiętając jednak o maksymalnym obciążeniu przekaźnika, jakim jest szesnaście amperów.
Ale odbiegając już od tych grubych kabli, wracając do skrętki, no nie będzie tylko służyła nam do podłączenia czy to przycisków dzwonkowych, czy panela od Deimic, będzie się także świetnie nadawała do wszystkich e, czujników. Czy to będzie zaraz czujka ruchu, czy byłaby to mm, czujka zalania, mm, otwarcia drzwi. No mamy tutaj oczywiście masę różnych czujek. Wszystkie te czujki możemy tak samo konfigurować, jak właśnie te przyciski, które przed chwilą pokazałem. Ja teraz zajmę się może czujnikiem ruchu. Jest to najzwyklejszy czujnik P I R, także dostępny od Deimic. Pokazuję go dlatego, bo często konfigurujemy także scenariusz włączenia któregoś ze świateł właśnie od y, ruchu. Czujnik, tak jak panel, wymaga zasilania, czyli dwanaście woltów i G N D. No i mamy wyjście, które będzie sterowało tak jak właśnie wyjście z przycisku dzwonkowego czy z panelu. Czujnik ruchu pasuje także do puszki magnetycznej od Deimic, więc znowu łatwy montaż. Schematu tutaj aż nie muszę chyba pokazywać, ponieważ jest bardzo podobny do przycisku. Jedyne co, to przygotowałem sobie i dziesięć jako wejście od out od mojej czujki ruchu. Czujka P I R od Deimic ma taką dodatkową funkcjonalność, że kiedy wykryje ruch, się podświetla. Mamy taką fajną informację zwrotną. No i teraz pora ją skonfigurować w aplikacji. Ustawiam i dziesięć jako wejście od czujnika ruchu. Czujniki ruchu znajdziemy w osobnej zakładce. Zamontuję ją sobie, powiedzmy teoretycznie, znowu z wykorzystaniem wyobraźni w salonie i będę chciał włączyć oświetlenie boczne na minutę, ale tylko po zachodzie słońca. Wybieram te wszystkie ustawienia. Nawet mogę tutaj ustawić czas włączenia światła od tej czujki co do sekundy. No i jak teraz testuję, wykrywa ruch czujka, bo widzę, że się podświetla, ale światło w moim salonie się nie włącza, ponieważ u mnie jest, e, na razie dzień, więc, e, muszę zmienić to na odwrót, więc teraz ustawiam, że moja czujka ruchu będzie działała podczas dnia. No i jak widać, efekt jest, e, taki jak założenie. Światło w salonie boczne włącza się po wykryciu ruchu. Po minucie światło się wyłącza, więc, e, efekt jest zamierzony. Świetny scenariusz, czy to do oświetlenia garażowego, czy do na przykład wywietrznika w łazience, czy właśnie takich świateł, które chcemy mieć włączone, mm, tylko na noc od czujników ruchu, czy to na przykład na korytarzu, gdzie przechadzamy się idąc właśnie do łazienki, nie chcemy szukać przełączników w nocy. Okej, to tyle na dziś. W następnym odcinku postaram się do tego dorzucić oświetlenie LEDowe oraz rolety, więc zapraszam także na pozostałe moje media społecznościowe, do lajkowania tego filmu oraz subskrypcji kanału i na razie.